Głównym elementem mieszkania jest otwarta kuchnia połączona z salonem. Prezenter zdecydował się na jasne kolory i meble w stonowanych odcieniach, tworząc spójną i elegancką przestrzeń. Brązowe fronty szafek kuchennych idealnie komponują się z białą wyspą kuchenną. W kuchni znajdują się sprzęty najwyższej jakości, a Tomasz Kammel często dzieli się z fanami przepisami na ulubione potrawy. Kuchnię od salonu oddziela marmurowy stół, a w salonie dominuje ogromna biblioteczka wypełniona książkami. Apartament prezentera jest także ozdobiony reprodukcjami Andy'ego Warhola, w tym słynnym portretem Marilyn Monroe. W salonie znajdują się również designerskie fotele. Jednym z ważnych elementów apartamentu jest domowa siłownia, wyposażona we wszystkie niezbędne przyrządy do treningu. Tomasz Kammel regularnie publikuje na swoich profilach społecznościowych zdjęcia i filmy z treningów. Duże okna zapewniają dużo naturalnego światła i oferują piękny widok na panoramę Warszawy. Warszawski apartament Tomasza Kammela łączy w sobie nowoczesność, funkcjonalność i styl. Tomasz Kammel ponoć otrzymuje imponującą wypłatę. Dziennikarz w trakcie swojego wyjazdu do Stanów Zjednoczonych zarobił w 30 min więcej niż ówczesny prezes stacji w miesiąc. W 2020 roku Tomasz Kammel mógł dodatkowo dorobić do domowego budżetu, wyjeżdżając w podróż służbową do Chicago. Według tabloidu prezenter poprowadził tam imprezę polonijną jednej z instytucji finansowych. Tomasz Kammel w trakcie delegacji do USA miał zarobić w 30 min aż 40 tysięcy złotych. Oprócz tego podróżował i spał za darmo, do tego miał zagwarantowany hotel i przelot w obie strony. Tomek pracował około 30 min, podawał wówczas anonimowy informator. Zobacz też, wpadka w pytaniu na śniadanie. Tomasz Kammel wprawił gościa w osłupienie. Tomasz Kammel od krok od nowej pracy. W internecie poruszenie niezwykłe pytania Cichopek w pytaniu na śniadanie. Kurzajewski ma problem.